czwartym roku. Ale oryginalne z epoki jak najbardziej są. Właściciele z nich korzystali. Niekoniecznie tutaj w zamku. Jakby pomieszczenia zostały zaaranżowane już w latach pięćdziesiątych czy nawet wcześniejszych, jakby zmieniane, dostosowując się do potrzeb jakby turystów, gości, do tego, ażeby łatwo było i przyjemnie ten zamek zwiedzać. W tym pomieszczeniu mamy jeszcze przepiękne mebelki dziecięce, zaraz do nich podejdziemy. Zapraszam. Fotel i kanapa. Korzystał z nich podobno sam Tytus Działyński, a także jego dzieci. W ogóle dzieci zwiedzając zamek zachwycają się tymi mebelkami i niejedno chciałoby takie mebelki u siebie w pokoju mieć. Te są wyjątkowe. I też jeszcze proszę zwrócić uwagę na to, jak wyglądał zamek w czasach Białej Damy, czyli w czasach Teofilii z Działyńskich. Ona przebudowała ten zamek, który no, do idealnych wtedy nie należał i w osiemnastym wieku uczyniła z niego przepiękny barokowy, barokowy pałac. I ta grafika właśnie pokazuje nam zamek w czasach, w czasach Białej Damy. I jeszcze taka ciekawostka, myślę, że warto o tym wspomnieć, bo to byłoby e, takim grzechem i nietaktem chyba w stosunku do Jadwigi, gdybyśmy nie powiedzieli, nie podkreślili tego, że ona była niezwykle wykształconą, utalentowaną kobietą. Ona posługiwała się kilkoma językami obcymi, w tym szwedzkim, tureckim, arabskim, oczywiście angielskim, bo miała angielską guwernantkę, no i te języki e, klasyczne. I też była tłumaczką i sekretarką swojego męża. Ale francuskim, ale niestety w tych kwestiach domowych, to tak jak już wyszła za mąż za tego swojego wuja, to nie bardzo jej to wychodziło. Dodam tylko taką ciekawą anegdotkę, że jak służąca przyszła do Jadwigi i powiedziała, że e, mleko podrożało, no i w tym miejscu, gdzie zazwyczaj kupował, to mleko jest droższe, ale na drugim końcu Paryża, bo oni mieszkali w Paryżu, to mleko jest ciut tańsze. Jadwiga powiedziała, nie ma problemu, weź dorożkę i jedź po to mleko. I to pokazuje, jak ona się znała na finansach. Ta dorożka pewnie była dwa razy droższa od tego mleka, które, które, które podrożało. Tak? No, taka była Jadwiga. No i stąd właśnie chyba pomysł, ażeby wszystkie inne kobiety z tych rodów, i tych zamożniejszych, i tych troszeczkę mniej zamożnych, kształcić i przygotowywać też nie tylko do tej roli damy, ale też do tej roli żony. Stąd właśnie Szkoła Domowej Pracy Kobiet. Zapraszam teraz do salonu.
Portret nad kominkiem przedstawia mego dziadka, Tytusa Działyńskiego, jako już poważnego wiekiem. Kominek, nad którym wisi ten obraz, łączy się z historią z moim dziadkiem.
Kiedy Prusacy przybyli do zamku, by go aresztować za udział w powstaniu, dziadek mój ukrył się w skrytce za tymże kominkiem, który wówczas był głębszy. Wszedłszy tam, kazał słudze swemu rozpalić ogień suty na kominie. Powietrza dostarczał mu niewielki otwór w ścianie, zasłonięty z lekka obrazem. Gdy żandarmi, przetrząsnąwszy cały zamek, nie znaleźli go, wściekli ze złości, ale zziemnięci przyszli ogrzać się przy kominie. Słyszał wtedy ze swojej skrytki ich rozmowę i zrozumiał, że chcąc się ratować, musi uciekać, co też od razu po ich wyjeździe zrobił.
Znajdujemy się w tej chwili w salonie, ale ostatni właściciel zamku nazywał ten pokój pokojem skazańców. Dlatego, że z tych portretów, które tutaj widzimy, spoglądają na nas właściciele zamku, którzy zostali, można by powiedzieć, skazani za swoją działalność patriotyczną. Mamy dwa portrety Tytusa Działyńskiego. On za działalność, za walkę w powstaniu listopadowym został skazany właściwie na konfiskatę majątku. Jego syn z kolei Jan, e, jedni twierdzą, że skazano go na śmierć, potem, że ten wyrok zamieniono na areszt, ale udało mu się w ogóle uciec, uniknąć tego, tego wszystkiego. Natomiast stryj Tytusa e, został skazany na wywiezienie na Sybir i stamtąd już po prostu nie, nie powrócił. Z tym pomieszczeniem jest też związana pewna legenda, którą przepięknie opisała wnuczka Tytusa Działyńskiego Maria Zamoyska, o tym, jak to Tytus chował się w kominku. Otóż niestety, ale w czasie, kiedy e, tutaj faktycznie wojska przyszły szukać Tytusa, Tytusa w zamku już nie było. Myślę, że Maria, opisując to w swoim pamiętniku, chciała podkreślić, jakim to wspaniałym człowiekiem, jakim patriotą e, był jej dziadek, no i że był gotowy poświęcić nawet swoje życie i zdrowie, bo przecież rozpalony ogień w kominku i Tytus siedzący w tym pomieszczeniu to raczej dobrze skończyć się e, nie mogło. Mamy też tutaj przepiękny stół wykonany z szesnastu różnych gatunków drewna. Tradycja mówi, że córki Tytusa uczyły się tych nazw na pamięć. My dzisiaj myślę, że nie będziemy tego, tego zgadywać i o tym, i o tym mówić. W każdym razie salon zachował oryginalny wystrój z czasów faktycznie dawnych właścicieli. Przepiękne odrzwia, półeczki różnego rodzaju, gdzie jeszcze w czasach fundacji trzymano różne bibeloty, takie przedmioty pamiątkowe różnego rodzaju codziennego użytku, ale niestety nie wszyscy potrafili to uszanować.
Mówi się, że w salonie spędzano czas wolny. No i faktycznie mamy kanapy, mamy też instrumenty muzyczne. Ale te instrumenty do zamku przyjechały dopiero w dwudziestoleciu międzywojennym. Mamy tutaj przepiękny fortepian, który został wykonany w tysiąc osiemset dziesiątym roku. Należał do siostry Tytusa Działyńskiego, Klaudyny Potockiej, i podobno grywał na nim sam Fryderyk Chopin koncerty dla polskiej emigracji w Dreźnie. Mamy też harfę, paryską harfę pedałową. No dzisiaj już troszeczkę nie w takim idealnym stanie jak dawniej, czyli można by powiedzieć, że faktycznie instrumenty jak najbardziej do tego miejsca pasują, ale tutaj raczej częściej rozmawiano, prowadzono dyskusje, ewentualnie czytano w przypadku pań jakieś, jakieś książki. Jako dowód, że ten fortepian gra. Trzy dźwięki zagrane, czyli wszystko się zgadza. Troszeczkę rozstrojony. W salonie też mamy jedno z takich sekretnych, tajemnych przejść. Jest to w podłodze wejście do jednego z pomieszczeń w piwnicach zamkowych i nie ma z tego pomieszczenia innego wyjścia, jak tylko właśnie przez ten otwór. W tym momencie w suficie z perspektywy salonu w podłodze. Musimy wyjąć fragment podłogi, otworzyć coś na kształt takiego włazu, włożyć drabinę i dopiero wtedy możemy tam wejść. Niektórzy mówią, że ukrywali się tam uczestnicy powstania styczniowego, ponieważ Jan Działyński był zaangażowany w powstanie styczniowe, ale inni uważają, że przechowywano tam najcenniejsze ze zbiorów Biblioteki Kórnickiej, Biblioteki Tytusa Działyńskiego. Przejdziemy teraz do kolejnego pomieszczenia, do sali czarnej. Znajdujemy się teraz w sali czarnej.
Dlaczego ta sala nazywa się czarna, skoro są białe ściany?
No właśnie, sala czarna, dlatego że mamy tutaj czarną marmurową posadzkę. Jest to podłoga, co prawda współczesna, jeżeli uznamy, że sześćdziesiąte lata dwudziestego wieku to jest współczesność. Ale pierwotnie w czasach Jana Działyńskiego po prostu była tutaj cementowa podłoga pomalowana czarną farbą. Stąd nazwa pomieszczenia Sala Czarna. Jest to w ogóle dawna zamkowa sień w czasach Białej Damy. Tak jak już wspomniałam na początku, to tutaj znajdowało się główne wejście do Zamku Kórnickiego. Dopiero kiedy ona przebudowała zamek, ten most został jakby zniszczony, zburzony i powstał most od strony, dzisiaj byśmy powiedzieli fachowo północnej, czyli po prostu od strony Kórnika. W tym pomieszczeniu mamy bardzo ciekawy obiekt, przedmiot muzealny. Jest to mozaika pompejańska, czyli mozaika z Pompei z pierwszego wieku naszej ery. Tego typu mozaiki były umieszczane przed wejściem do rzymskiego domu, ale oczywiście trzeba pamiętać, że te domy były na troszeczkę jakby innym kształcie niż te nasze dzisiejsze. Umieszczano je w podłodze i to było takie ostrzeżenie przed niebezpiecznym psem. Po łacinie cave canem, po polsku po prostu uwaga, zły pies, strzeż się psa. E, chciałabym jeszcze teraz pokazać e, Państwu jeden obraz, który prawdopodobnie przedstawia inny wizerunek naszej Białej Damy, czyli naszej Teofilii z Działyńskich Szełdrskiej-Potulickiej, z przepięknym krajobrazem, widokiem Kórnika, Bnina, według wyobrażeń artysty, ale myślę, że o tym obrazie najlepiej opowie sama Teofila.
Obraz ten ukazuje moje największe osiągnięcia budowlano-modernizacyjne. Przechadzam się tu razem z Paziem po ogrodzie, a w głębi zostały ukazane dwa miasteczka, Kórnik i Bnin. Dziś już nikt nie pamięta, jak wyglądały dawne ogrody wokół zamku, a ogród mój był przepełniony ptaszarniami i wodotryskami rozmaitego kształtu. Jeden z nich to był lew, który przednie łapy opierał na herbach mojej familii. Z paszczy jego sączyła się woda. Strumienie tej wody tryskały wszędzie, podobnie jak z głowy wieloryba czy z paszczy krokodyla. Na kanale okalającym zamek pływały śnieżne łabędzie, a po obszernym zamkowym dziedzińcu przechadzały się żurawie, pawie, bażanty. W samym zaś ogrodzie, dotąd stojące tam dwie ogromne oranżerie zawierały najrzadsze rośliny zagraniczne. Na zwierzyńcu hodowałam jelenie, a nawet wielbłąda. Czas upływa. Jedyne co zachowało się z dawnych ogrodów, to pozostałości alei lipowo-grabowych. A fontanny? Cóż. Porośnięte mchem gdzieś w zaroślach, kamienna misa czy lew, z którego niegdyś sączyła się woda.
Niestety opis ogrodów Białej Damy znajdziemy już tylko i wyłącznie u, w zapiskach Edwarda Raczyńskiego czy Łukaszewicza. Niewiele zachowało się, ale nie teraz o ogrodach czas mówić. Zapraszam do jadalni. Być może coś dobrego dla nas przygotowano. Może jakaś kolacja? Znajdujemy się teraz w jadalni, czyli w pomieszczeniu, w którym tak naprawdę jadali oni posiłki. Przepiękne, oryginalne krzesła, oryginalny stół. Ale proszę zwrócić przede wszystkim uwagę na ten sufit. Drewniany, kasetonowy, z herbami e, najznakomitszych rodów, herbami rycerstwa polskiego. Te herby zostały wykonane na podstawie dzieła Jana Długosza, na zamówienie oczywiście Tytusa Działyńskiego. I taka ciekawostka, mamy siedemdziesiąt jeden herbów i siedemdziesiąt dwa miejsca, czyli jedno miejsce pozostaje miejscem pustym. Tytus Działyński zwykł żartować, że jest to po prostu miejsce dla herbu gościa, czyli dla kogoś, kto przybył do zamku, był z tego szlacheckiego rodu, rycerskiego, wspaniałego, swojego herbu tutaj nie odnalazł. Tytus zawsze obiecywał, nie martw się, ja ten herb tam umieszczę. Nigdy tego nie uczynił, nie ma tam żadnych śladów po gwoździach, nic kompletnie. Czyli po prostu taki żarcik hrabiego Tytusa.
E, mamy tutaj też przepiękne szafy, jedną gdańską, drugą holenderską, ale myślę, że najważniejszym punktem tego jakby pomieszczenia to jest właśnie obraz Teofilii z Działyńskich Szołdrskiej-Potulickiej, czyli naszej Białej Damy. Biała Dama dlatego, że na portrecie została przedstawiona w przepięknej białej sukni. Obraz ten początkowo wisiał w Runowie Krajeńskim, czyli w miejscu, które również należało do Białej Damy. Runowo jest oddalone od Kórnika o troszeczkę kilometrów, to jest województwo kujawsko-pomorskie. Później z tego pałacu, w którym ten obraz się znajdował, przeniesiono go do kościoła, czyli wisiał w świętym miejscu, a stamtąd z kolei Tytus Działyński już w wieku dziewiętnastym ten obraz przywiózł tutaj do Kórnika.
Wszyscy mówią o mnie jako o duchu tego miejsca. Przecież byłam kobietą z krwi i kości. Żoną, matką, stanowczą, skuteczną i samodzielną w zarządzaniu wielkim majątkiem kobietą. Wiodłam surowe i wstrzemięźliwe życie. Urodziłam się jako córka Zygmunta i Teresy dwudziestego ósmego grudnia tysiąc siedemset piętnastego roku. W wieku jedenastu lat zostałam sierotą. Kiedy miałam siedemnaście lat, wyszłam za mąż za Stefana Szołdrskiego, człowieka o dobrym charakterze. Nasze małżeństwo jednak nie trwało długo, ponieważ Stefan zmarł, pozostawiając mnie z dwuletnim synem Feliksem. Moje drugie małżeństwo z o osiem lat młodszym Aleksandrem Potulickim, który nie był tak majętny jak ja, w dodatku był rozrzutny, zakończyło się rozwodem i to zaledwie po sześciu latach. Jednak to nie czas i miejsce, żeby mówić o moim życiu osobistym. Przebudowałam zamek, czyniąc z niego przepiękny barokowy pałac. W moich ogrodach, w stojących tam oranżeriach hodowałam najrzadsze rośliny zagraniczne. W jednej części ogrodu stał budynek znacznej wielkości, który do hodowli jedwabników był przeznaczony. Wokół niego rosło mnóstwo drzew morwowych. W samym zaś zamku dwanaście panien do pracy około jedwabiu zatrudniałam, z których najpiękniejsze dla okolicznych świątyń przeznaczałam. Wydawałam też liczne przywileje Żydom, protestantom, oczynszowałam chłopów, wprowadziłam straż ogniową, wybudowałam ratusz w Kórniku i w Bninie i wiele innych rzeczy godnych zapamiętania uczyniłam.
Odeszłam z tego świata dwudziestego szóstego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku o godzinie ósmej wieczorem. Przez osiem dni trumna z moim ciałem w pałacu była wystawiona na widok publiczny, a duchowieństwo świeckie i zakonne codziennie odprawiało przy mnie śpiewane czuwania i czytane msze. Dopiero piątego grudnia wieczorem pod przewodnictwem przewielebnego biskupa i z udziałem wielkiej liczby księży i świeckich przeniesiono mnie z pałacu do kościoła parafialnego kórnickiego. Nazajutrz, czyli szóstego grudnia, odprawiono wystawny i kosztowny pogrzeb. Po zakończeniu tegoż samego dnia ciało moje złożono w krypcie pod kaplicą Najświętszego Różańca.
Wszyscy znamy legendę o Kórnickiej Białej Damie i właściwie większość z nas zastanawia się, jak to się stało, że ona się tą